Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam se, bo se mogę nagrywać. I dzisiaj tak, napisałam, że nagrywam i coś mi się zrąbało z internetem. Pewnie znowu coś klikłam nie tak. I pozdrawiam tutaj, miałam... Pozdrawiam Paula 08743, pozdrawiam Ciebie bardzo. A jest ja 15, pozdrawiam Ciebie. Dodam se nowy ten komplet, bo mogę sobie dodać go, wolny kraj, no nie? I tak, mój komplet wygląda tak. Robiłam go sobie na szybko, bo jakieś dziewczyny zapytały się, czy tam ze mną nagrywać. No to napisałam, że tak. Potem się znudziło mi się z nimi nagrywać i się rozłączyłam, bo było nudno. Tak wygląda mój komplet, nie jest drogi, możesz kupić, no. Dobra, tutaj, o tak chciałabym nagrywać z Katalu XL. Nie pozdrawiam Ciebie. Mieliśmy zrobić, znaczy ja miałam zrobić, nie wy. Nie zmuszę was do pracy. Miałam zrobić sobie, aha, spoko, żeby sobie stworzyć ten, żeby było fajnie. Gdzie tu się wychodzi z tego? Kurde. Dobra, wejdę w profil. Okej, no to tak, pokażę wam moją mordę, mój ryj, mojego ryja. Wejdę sobie w zdjęcia. Wow, patrzcie jaka jestem brzydka. Mają rację, mocno 2 na 10. Tam już nie pokażę. Dobra, wejdziemy sobie na Face'a. Ale i tak będzie tam cenzura. Znaczy nie, albo cenzura będzie tylko na moim imieniu i nazwisku, chociaż... No. Okej. No, ukrywać się nie nazywam się Natalia, no nie? Fajne imię. Bardzo. Dobra. I właśnie strasznie podziwiam Fajrową, która ma tyle... Ona wbija w jeden dzień 200 subów. No, nie wiem, jak ona to ogólnie robi, ale bardzo ją za to, nie wiem, podziwiam. Ej, dobra, tak, tutaj oczywiście z pani. No to... Dobra, nie chcę nic mówić. Aha, nagrałam sobie odcinek, piosenki powstają są moim zdaniem do Star. Dobra, mówię start. I tak, sobie nagrałam taki odcinek i I już wam pokażę, o co chodzi, że ten film jest niedostępny. Sama nie wiem, po co to gadam. Tak, mam mało subskrypcji. Mam ich tylko 24. Nagrałam sobie taki odcinek. I on jest niedostępny u niektórych. Taki piosenki pasujące moim zdaniem do Star. I nie działa mi. O nie. Natalka, kiedy dzwonisz? Napiszę jej, że na razie nie, ogólnie na razie nie mogę, bo nagrywam. Napiszę jej w skrócie, może obczaję, o co chodzi. No i tak, dodam sobie do list komplet, bo mogę i chcę. No to on wygląda tak. Wygląda on tak. Ogólnie zobaczyłam swoją, znaczy koleżankę, czy kupiłam sobie nadal w serduszku. Nie zgadnę, bo nagrywasz. Nie, ja wcale nie nagrywam. Gadam sama do siebie. Okej, no to tak to było. Tak? Aha. Biorę. Ogólnie nie wiem, jak zapomniałam. Ale zobaczymy tutaj. O, jak miło. Pozdrawiam. I tak. Nie wiem, czy to nie będzie na tyle, bo strasznie przynudzam. Ale pozdrawiam wszystkich obecnych tutaj. I może na tym odcinku pokażę, jak kupuję sobie VIP-a, bo zauważyłam, że jest wyprzedaż. I może sobie kupię ogólnie na jeden miesiąc star VIP-a na miesiąc. Bo mogę, chcę, kraj wolny, mi nikt nie przeszkodzi, żebym sobie kupiła. Okej, już sobie jestem. No dobra, to chyba będzie na tyle, bo strasznie przynudzam i nie wiem, co gadać. I tak, i możesz walnąć suba, bo to nie boli. No. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnam się z wami, pa pa.